Y sí.
A, solo café con leche está. Ah, muy bien.
Barraquito? No.
Barraquito era bueno.
Aha.
Pero necesitamos solo tres. No, no, no hemos pedido esto.
Ah, esto no es Vale.
No, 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 <laughs> gracias.
Okej, no to się wyjaśniło tutaj.
No to teraz opowiadaj, Kasia. Co jest co po polsku?
To znaczy ja się bardzo zdziwiłam, bo całe życie piję przecież cappuccino. Tutaj rozróżnia się osoby, które już trochę są i się znają.
Esto es barraquito.
A, barraquito. I qué es esto?
O, ale pięknie wygląda.
Esto es leche condensata, licor, café
O.
Ah, licor.
y crema de leche, le cannella e limón.
Entonces con alcohol.
Sí.
Ah, muy bien.
No. To jest historia tego podobno, to znaczy to jest tylko od kolegi, wiem, nie sprawdzałam w internecie. Kolega tu nam wytłumaczył, że dojechał do miejsca, gdzie to powstało, czyli przychodził jeden klient, który był bardzo niezadowolony i mówił, że za mało mleka, za dużo cukru, za tego. I kiedyś mu po prostu ktoś powiedział, to My ci damy wszystko. I wszystko mu dali do tej kawy i tak powstało Barraquito.
Aha.
To jest likier, jest tutaj taka skondensowane mleczko, które jest słodkie na samym dole chyba. Później jest takie zmiksowane, albo może na dole jest to samo, takie normalne mleko, kawa i jak widzicie taka właśnie, tak.
Czyli śmietanka. Piana.
Do tego jeszcze jest skórka pomarańczy i to jest cynamon.
I czekolada. A, cynamon, czyli akurat dla mnie, dla wymagającej
Cynamon, kanela.
No to degustuj, Ilonka,
klientki wszystko.
No właśnie, czyli tak.
degustuj.
Degustuję. A ty co masz?
Aha, to było leche leche, a ja w zasadzie tak czasami, ja oczywiście bym zawsze zamawiała Barraquito, ale jeszcze jestem matka karmiąca, więc staram się bez alkoholu.
Czyli bez alkoholu? Czyli leche leche to jest bardzo słodkie jakieś, tak?
To znaczy jest dosyć słodkie, bo jest mleczko skondensowane.
Mleko skondensowane w leche leche.
Tak.
Mhm.
A Barraquito, to co zamówił Andrzej, którego nie widać, to co to jest?
Barraquito to jest Barraquito z alkoholem. Barraquito to jest, a to jest Bon bon, czyli po prostu kawa espresso z mleczkiem skondensowanym.
A, Barraquito, a to? Bonbon? A, czyli do wyboru, do koloru, dla każdego coś smacznego. Czyli którą ty pijesz?
Mhm.
Ja chyba wolę tą, ale jak nie, ja mogę się tak, bo to jest troszeczkę mniej mocne i
Nie, Andrzejowi wszystko jedno.
Obojętnie, no tak.
tak jakoś.
Dobrze. I w tym całym zamieszaniu dowiedzieliśmy się, że w Hiszpanii na Teneryfie podają trzy ciekawe rodzaje kaw, których w Warszawie, w Polsce i właściwie chyba można powiedzieć, że na świecie nigdy nie degustowałam.
No mów.
No tego na pewno Barraquito z pewnością nie, bo tu jest Barraquito, jest jakiś alkohol tutejszy.
Barraquito nie. Bon bon też nie słyszałam o kawie Bon bon. I leche leci.
Chyba w Hiszpanii, chyba w Hiszpanii chyba tak.
Tak?
Tak, no jest to naprawdę taka ciekawostka.
Zawsze zamawiałam cafe con leche, a teraz proszę. <laughs> Do wyboru, do koloru.
Mhm.
Tak, i to można powiedzieć, że turystów, ja już zaczynam rozpoznać. Jak ktoś zamawia espresso, nie espresso, albo, no bo espresso może ktoś nie może, nie wiem, jeść cukrów, ale jak ktoś zamawia cappuccino, to ja zawsze mam taki odruch, może ci podpowiem, że jednak to jest więcej, to jest po prostu dużo. Tak jak jest ryby. Wchodzi się do supermarketu i tu jest po prostu morze ryb, tak? Wchodzisz, wszystko świeże.
I wszystkie świeże, nie? A nie to, że w zamrażarce. To też różnica.
Tak, tak. Są też mrożone i ktoś mi wyjaśnił, i to może tą osobę też z nią zrobicie wywiad, która mówi po prostu, jak przygotowywać rybę świeżą, bo podobno, tak krótko Mrożona ryba jest czasami lepsza w przygotowaniu i że w tych restauracjach czasami krótko mrożą rybę, żeby ona po prostu była lepiej, łatwiej w przyrządzeniu.
A ty lubisz kawę?
Także taka ciekawostka.
Ty możesz? Mama pozwala?
No właśnie, mama tak.
Kawosz rośnie.
No właśnie, Jancio, tak.
Jacio, ty jesteś taki opalony. Witaminę D to ty lubisz przyswajać, co?
Oby.